Wyobraźcie sobie taką sytuację. Zakładacie sobie fotowoltaikę i po półtora roku przychodzi Wam faktura za prąd, a tam do zapłaty bieżący rachunek na kwotę trzydziestu tysięcy złotych plus prognozy razem czterdzieści siedem tysięcy złotych. Instalacja założona na nowych zasadach fotowoltaicznych. Usiądź grzecznie, słuchaj, słuchaj teraz, słuchaj, bo to będzie najważniejsze. Instalacja założona na nowych zasadach fotowoltaicznych, czyli wiadomo, nie będzie zero, bo nie ma takiej opcji, żeby było zero. No ale yy, instalacja zamontowana w gospodarstwie rolnym, no a gospodarstwo rolne yy, ma spore zużycia w dzień, więc teoretycznie powinno być tak, że to, co wyprodukuje instalacja fotowoltaiczna, powinno zostać zjedzone. Pokryte po prostu tą produkcją, czyli w zasadzie jeden do jednego zużyte to, co wyprodukowała instalacja. Instalacja została założona w gospodarstwie rolnym, czyli przez chłopaka, który tutaj zadzwonił do mnie, do, jakby do naszego kanału, żeby się zapytać, co jest nie tak, kto popełnił błąd, co tam się wydarzyło. Zaczęliśmy rozkminiać troszeczkę tą sytuację, zaczęliśmy sprawdzać, co jest nie tak. Pierwszą rzecz, pierwsza rzecz, która wyszła, to było to, że na pozycji, na pozycji dwadzieścia osiem zero, czyli na tej pozycji, w której, o która mówi o wysłaniu energii, jest totalne zero. Jestem ciekawy, czy już w tym momencie wiecie, co mogło być przyczyną. Jeśli już wiecie, to piszcie w komentarzach, bo to jest bardzo, uważam, że jest to bardzo ważny temat, dlatego, że jak się okaże na samym końcu, bo już wiemy, jaka była przyczyna i będzie zupełnie inna niż Wam się w tym momencie wydaje, ta instalacja yy, nie mogła produkować tego prądu, a dlaczego, to się zaraz dowiecie, ale lecimy po kolei. No więc tak, żebyśmy wiedzieli, o czym dokładnie mówimy, to tak, instalacja zamontowana o mocy dwudziestu pięciu kilowatów, bez magazynu energii, no bo nasz yy, bohater ma tą instalację zamontowaną w taki sposób, że wiedział, że wszystko i tak i tak będzie zużywał na bieżąco. W gospodarstwie urządzenia, które pobierają dziesięć kilowatów mocy na bieżąco, więc zasadniczo nastawiony był na to, że nic nie będzie wysyłane do sieci, wszystko będzie, wszystko będzie konsumowane na bieżąco. Po sprawdzeniu tego licznika, czyli po zobaczeniu, co pokazuje nam osiemnaście zero, już nie pamiętam, czy on był, ale chyba G dwanaście, tak, na taryfie G dwanaście, więc osiemnaście zero, osiemnaście jeden, osiemnaście dwa, żeby zobaczyć, jakie zużycia były w pierwszej i w drugiej taryfie. To wszystko zaczęło mu się zgadzać, że od wymiany licznika tak naprawdę zużywa dokładnie tyle samo, ile zużywał przed założeniem fotowoltaiki. Natomiast na pozycji dwadzieścia osiem zero, dwadzieścia osiem jeden, dwadzieścia osiem dwa, no bo wiadomo, że to też jest w dwustrefowym rozliczeniu, Tam było totalne zero, więc doszliśmy do wniosku, bo tutaj też po konsultacjach z Waldkiem, z Eptoboxem i ze Sławkiem z, pane-, z kanału Panele Fotowoltaiczne, doszliśmy do wniosku, żeby przesłał po prostu, co tak naprawdę licznik mu pokazuje, w których momentach. I co wyszło po włączeniu instalacji, bo nie wiem, czy wiecie o tym, że licznik pokazuje nam, kiedy energia jest pobierana, kiedy energia jest wysyłana. I jeżeli jest energia wysyłana, to na liczniku pokazuje się strzałeczka w stronę P plus i wtedy widzimy, że energia jest wysyłana. Ale wtedy, kiedy, yy, przepraszam, wtedy energię pobieramy. A jeżeli energię wysyłamy, to powinno być pokazane strzałeczka w lewo z napisem P minus. A tutaj po sprawdzeniu wszelkich możliwości, jakie tylko były, czyli po wyłączeniu obciążenia pracuje fotowoltaika, nie pokazuje się P minus. Po włączeniu jakichś obciążeń pokazuje się P plus. Czyli okazało się, że wszystko idzie nam w produkcji, że tak powiem, pobieramy energię, ale nic nie wysyłamy. Więc zaczęliśmy rozkminiać temat, czy czasami nie jest tak, że po prostu ktoś z energetyki pomylił się i nie zaprogramował tego licznika. I licznik po prostu pokazuje, wskazuje nam źle. No i w końcu doszliśmy do wniosku, że być może ten licznik po prostu jest źle zaprogramowany i pokazuje nam zużycie energii, ale nie pokazuje nam wysyłania energii, czyli tak jakby licznik dwukierunkowy jest, ale nie pokazuje nam dwóch kierunków. I powiem Wam, że prawie do samego końca nam się wydawało, że tak jest. Nasz bohater wezwał z zakładu energetycznego osobę, żeby sprawdziła, co jest nie tak, bo tak się wydawało i tak to wszystko wyglądało na tą chwilę. Jeżeli uważacie, że w tym, na ten moment, jak oglądacie ten film, to było jedyne logiczne, no to, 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 to tak. Napiszcie, co, co uważacie dalej, bo <laughs> jestem ciekawy, czy ktoś z Was wcześniej zgadnie, niż ten film dojdzie do końca, co tam się tak naprawdę wydarzyło. Przyjechał pan z energetyki, yy, sprawdził podłączenie licznika, sprawdził odpięcie, yy, że czy, czy fotowoltaika nam się będzie załączała, czy będzie się wyłączała. Wszystko niby funkcjonowało jak należy. Wszystko niby funkcjonowało jak należy, czyli po odłączeniu bezpieczników przestawała produkować fotowoltaika, no wszystko niby jak należy. Ale stwierdził, że instalacja fotowoltaiczna jest źle podłączona. Na pytanie naszego bohatera, no dobrze, to w jaki sposób jest źle podłączona, to pan stwierdził, że on jakby nie, nie, nie musi odpowiadać na to pytanie, nie musi w żaden sposób pokazywać i on no, nie będzie się jakby tutaj zajmował tym tematem, ale po prostu jest to źle podłączone.
Więc yy, znowu zadzwonił ten nasz bohater do mnie i mówi, słuchaj, no taka sytuacja, jesteśmy w ty- na tym etapie i nie wiem, co mam dalej robić. Ja mówię, słuchaj, jedyne co zostało, to jest, została już ostatnia opcja. Jeżeli licznik jest dobrze zaprogramowany, według pana z yy, energetyki, jeżeli jest dobrze podłączony, a twierdzi, że instalacja jest źle podłączona, to ostatnia możliwość, która może być, to jest to, że ten licznik po prostu inaczej, że ta instalacja fotowoltaiczna jest podłączona przed licznikiem. On mówi, nie, nie ma takiej możliwości, bo my tutaj podłączaliśmy się do tych bezpieczników, one nie są w żaden sposób yy, zaplombowane, no nie, nie, nie może tak być, że, że, że to jest podłączone w ten sposób. Co się okazało, przyjechał elektryk do naszego bohatera, zdjął, bo tam taka była stara instalacja, być może teraz zobaczycie to w przebitce, zdjął taką płytę bakelitową, pod którą było tam podłączona, podprowadzona ta instalacja i okazało się, że instalacja jest podłączona przed licznikiem. Dlaczego o tym Wam opowiadam? Dlaczego chcę, żebyście jakby wiedzieli, że takie sytuacje też mają miejsce? I teraz zaraz będziemy kminili, jakie są możliwości i co tak naprawdę może się wydarzyć dalej. Dlatego, że niestety bywa tak, sam to też doświadczyłem u siebie, że przyjechał pan z elektrowni, zmienił mi licznik na dwukierunkowy, powiedział: dobrze, już ma pan dwukierunkowy licznik, proszę sobie iść tam włączyć instalację, będzie funkcjonowało. Więc poszedłem, włączyłem, nic nie kontrolowałem. A co się powinno zobaczyć? I to jest taka też troszeczkę tak, taka prośba może, bo ja nie chcę tutaj, żeby komuś tutaj narzucać cokolwiek, ale właśnie ten pan, który przyjeżdża z tej energetyki, fajnie by było, żeby kazał nam uruchomić instalację fotowoltaiczną i żeby spojrzał na tym liczniku, czy energia nam wychodzi, czy, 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 czy taka sytuacja w ogóle ma miejsce, żeby on po prostu na to zerknął, albo nawet delikatnie Was przeszkolił z tego powodu, żebyście sobie zobaczyli, dobra, na tej pozycji pobieracie energię, a na tej pozycji wysyłacie, a te strzałki oznaczają to czy tamto. Oczywiście każdy z nas może też sobie to sam sprawdzić, bo w internecie jest wszystko, więc jesteście w stanie to sprawdzić, ale po prostu tutaj moim zdaniem zawiodło kilka osób tak naprawdę, bo pierwszą osobą, która zawiodła w stu procentach, moim zdaniem i jest najbardziej winna w tym wszystkim, jest firma instalacyjna. No bo zamontować instalację fotowoltaiczną i nie sprawdzić, gdzie ten prąd idzie, w którą stronę, czy on wychodzi, czy nie, on nie wychodzi. Pokazali tylko, że na falowniku masz sobie sprawdzać produkcję i odjechali w pierdut. Druga osoba, która zawiniła, a najlepsze jest to, to też jest bardzo istotny element, że ta instalacja fotowoltaiczna produkowała jak należy, bo wyprodukowała, z tego co pamiętam, zresztą zobaczcie teraz to w przebitce, około dwudziestu, ponad dwadzieścia megawatogodzin produkcji, więc odpowiednio na instalację dwudziestopięciokilowatową. Druga osoba, która moim zdaniem zawiniła, to jest właśnie ten pan, który przyjechał, przyjechał zmieniać licznik energii. No bo gdyby zrobił to, o czym powiedziałem wcześniej, czyli kazał włączyć instalację fotowoltaiczną, po czym poprosił o, no zerknął po prostu na ten licznik, to też już by wyszło, że coś jest nie tak. Akurat energetyka zawiniła tutaj chyba, znaczy zawiniła, wprowadziła naszego klienta w problem yy, wielokrotnie, dlatego że wystawienie rachunku po półtora roku, kiedy rozliczenie jest yy, półroczne, no to taka trochę lipa. No ale wiemy, że tych faktur jest dużo, wiemy, że tych instalacji było montowanych też sporo, więc wiadomo, że może to troszkę tam się przesunąć. Dlaczego nikt nie zainteresował się z energetyki, że energia nie jest w ogóle wtłaczana? No przecież gdyby była taka sytuacja, że energia byłaby, nie byłaby pobierana, nie byłoby poboru u nas w domu, to zaraz ktoś by się zainteresował, co jest nie tak, że energia nie jest pobierana, kiedy zawsze była pobierana, a teraz nie jest pobierana. Więc no, dużo jest rzeczy, które, które mogło, mogły się wydarzyć, żeby tej sytuacji nie było, a sytuacja niestety ma miejsce. No i, i tyle. I słuchajcie, co, co, jak, jakie tutaj mamy, kto tu jest największym wygranym, kto tu jest naj, największym przegranym, bo nie wiem, jak się jeszcze ta sprawa zakończy, dlatego że właśnie teraz, być może dzisiaj, być może jutro przyjedzie instalator do tego naszego widza, który mi przekazał tą informację, no i pytał o, o pomoc, jak, jak tą sprawę rozwiązać. Ma przyjechać instalator, ten, który instalował tą fotowoltaikę. Nie wiemy, czy teraz pytanie, czy, bo tak szczerze, według mnie, nie wiem, czy wy też się ze mną zgadzacie, ale oczywiście instalacja została zamontowana przed licznikiem, bo ktoś kiedyś zerwał plomby z tych, tych bezpieczników nadlicznikowych i po prostu ci, co przyjechali, no widocznie ich kwalifikacje były na tyle nie, nie, niezbyt wysokie, że nie zauważyli, że to jest, że to są bezpieczniki przedlicznikowe, czyli takie, które, do których zasadniczo nie powinni mieć żadnego dostępu, a dostęp był, no wiecie, znacie sytuację, to nie, to nie jest pierwsza rzecz. W wielu przypadkach są takie sytuacje, że wywali ten bezpiecznik główny, bo to jest ten tak, tak zwany bezpiecznik główny tutaj wywalił i energetyka do Was nie przyjedzie, bo przecież kurde, póki oni by przyjechali, to wy byście już zamarzli, prąd by Wam już się nie świecił, już byście musieli tam, nie wiem, świeczki wszystkie byście w domu spalili, a oni by dalej nie przyjechali. Więc bywały takie sytuacje i to nie, znaczy nie powiem, że to jest w pełni legalne od, bez, od zdejmowanie tych plomb z tych bezpieczników, no ale zdarzają się takie sytuacje i w wielu przypadkach, ja też kiedyś miałem taką sytuację u mojej mamy, że wywaliły te bezpieczniki, zadzwoniłem do energetyki, a energetyka powiedziała, że jak pan sobie potrafi wymienić, to niech pan sobie zerwie tą plombę, wymieni, a my przyjedziemy, założymy plombę. Przez najbliższe dziesięć lat nie przyjechali założyć tej plomby i kiedyś jak przyjechali w innej sprawie, to ja im powiedziałem, bo akurat licznik zmieniali, to ja powiedziałem, proszę pana, Nie wiem, tam była plomba niezałożona, może byście w końcu założyli tą plombę, bo mieliście przyjechać yy, po jakimś czasie, no nie przyjechaliście, a pan stwierdził, panie, a panu to przeszkadza? A ja powiedziałem, no nie, no bo wtedy mam w razie czego dostęp do tych bezpieczników. I tej plomby, ja szczerze to nie wiem, czy nadal ona jest, czy jej nie ma. Ale nie o tym, nie o tym. Chodzi o to, że po prostu, yy, no i oni myśleli, że te bezpieczniki, które są nad licznikiem, który, które tutaj jakby, do, do których się, pod, pod które się podłączyli, to że to są bezpieczniki już domowe, a nie bezpieczniki do licznika. No i podłączyli instalację przed licznikiem. Kto będzie największym wygranym? Energetyka. Bo energetyka dostanie trzy razy, jeśli, nie wiem jak się ta sprawa rozwiąże, nie wiem jak oni podejdą do tego, no bo teoretycznie widać na liczniku falownika, ile zostało wyprodukowanej energii i że ona poszła w sieć, no bo gdzieś musiała pójść, więc wiadomo, że poszła w sieć. Jeżeli, nie wiem, ktoś by przyjechał i zrobił audyt, jak to jest w tej chwili podłączone, to teoretycznie widać, że energia na pewno poszła w sieć. Więc on musiał, nawet gdyby się wróciła do tego naszego bohatera, to i tak i tak on za tą energię normalnie zapłacił, bo ta energia przechodziła przez licznik. Mówimy zapłacił w sensie za pobierany prąd. Czyli tak, jeden raz wysłał energii, energetyce dwadzieścia megawattogodzin energii. Drugi raz energetyka sprzedała jemu te dwadzieścia kilowatogodzin, dwadzieścia megawattogodzin energii, czyli to już jest dwa razy zarobiła energetyka. Przepraszam, że się uśmiecham, ale tak, tak, tak to wygląda. No i trzeci raz energetyka dostała za darmo od niego energię, więc tak naprawdę największym wygranym w tej sytuacji jest energetyka. Co, jak powinna wyglądać ta sytuacja? Moje prywatne zdanie jest takie, że jeżeli ktoś spierniczył nam instalację fotowoltaiczną, a to się tak okaże i tak to, tak to będzie wyglądało na sam koniec, no to powinien za to odpowiedzieć. Więc moim zdaniem całą fakturę, która jest do zapłacenia na kwotę trzydziestu tysięcy plus yy, trzydzieści tysięcy czterdzieści siedem razem, czyli siedemnaście tysięcy kolejne prognozy za kolejne miesiące, powinien tak, znaczy no dobra, te trzydzieści tysięcy do tej pory powinien pokryć ten, kto zakładał instalację fotowoltaiczną, dlatego że przez niego ta energia poszła do sieci. Nie wiem, jak się do tego odniesie energetyka, czy energetyka weźmie pod uwagę to, że ta energia została wysłana i czy po jakichś tam ekspertyzach tak nie powinno to zostać stwierdzone. No ale nie musi tak zrobić, bo przecież wiadomo, że falownik yy, pokazuje nam produkcję energii, no ale nie jest on jakimś super certyfikowanym yy, miernikiem energii, więc ciężko nam powiedzieć, czy to liczydło w tym yy, falowniku jest stuprocentowo prawdziwe. Więc powiem Wam szczerze, co, jaki, jakie powinniście wyciągnąć z tego wnioski. Wnioski powinny być takie, że Nikt nie mówi, że wy się macie znać, no bo też rozmawiałem z tym naszym bohaterem i on mówi, no ale słuchaj, czy, czy moją winą jest, że tak to zostało podłączone i że, to takie, że, i że, że ta energia no nie idzie do mnie, tylko oddałem ją niechcący energetyce. No teoretycznie nie powinien się na tym znać, w sensie nie musi się na tym znać, ale dobrze by było, gdyby się jednak na tym trochę chociaż znał, no chociaż, chociaż obserwować te strzałki, chociaż zerknąć sobie samemu, czy na tym osiemnaście zero czy na dwadzieścia osiem zero są jakieś wysyłane, wysyłana energia. Chociaż tyle. To jest takie minimum, które warto byłoby jednak wiedzieć. No jedyne, co obserwował, no to widział, że instalacja fotowoltaiczna produkuje, no bo na falowniku, na wyświetlaczu było widać, że produkuje. No i oczywiście, że produkowała, tylko niestety nie temu. Więc propozycja dla Was, żebyście jednak troszeczkę, troszeczkę kontrolowali to, co się wydarzyło, chociaż przez pierwsze dni, chociaż przez pierwsze tygodnie, bo znam takich też, którzy na przykład robili sobie konserwację instalacji fotowoltaicznej, wyłączyli hebelkiem i później przez tydzień czasu mieli wyłączoną instalację fotowoltaiczną i gdybym tego nie zauważył, to też przez cały rok mogłaby chodzić wyłączona instalacja fotowoltaiczna, więc naprawdę trzeba się pilnować, a to była taka godzina F. Myśmy zorganizowali godzinę F, która miała pokazać, że energetyka, że, że fotowoltaika ma jakieś znaczenie w miksie energetycznym, a ja z godziny F zrobiłem na przykład tydzień F, no nie? Więc po prostu pilnujcie się, po prostu kontrolujcie, po prostu sprawdzajcie. No i strzeżcie się, bo niestety firmy, które do Was przychodzą, niekoniecznie muszą się znać na tym, co robią. I w wielu przypadkach niestety tak jest, że się nie znają. Co, Leo? To poprosimy może. Słuchajcie, jeżeli chcecie, to bardzo Was proszę o subskrypcję na kanale. Jeżeli takie tematy Was interesują, jeżeli macie jakieś problemy, które chcielibyście rozwiązać, to też się do mnie odzywajcie, dlatego że przy tych możliwościach, które daje nam tutaj internet i ta ilość ludzi, która się gromadzi naokoło kanału, to po prostu jesteśmy w stanie też pomóc. Więc bardzo Was proszę, napiszcie komentarz, polajkujcie i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji. I życzę Wam miłego dnia, nie takiego jak dzisiaj, pochmurnego, żeby Wasza fotowoltaika produkowała, a co najważniejsze, dobrze by było, jakby produkowała dla Was. Cześć!